Co do was.
Smajtuj go! Flash!
O nie!
Bada bing, bada boom. <laughs>
<laughs>
Jak ty Gandhi go dostałeś?
Na Halloween, do mojego cosplaya.
A, bez kitu. 31, tak?
Tak.
Nice. Dobra, zamykam tego żółwiaka.
Mhm.
Myślę, że pokazuje, że wysoki poziom Sigmy Gandhi teraz. Jeszcze se kurwa poszedł.
O kurde, to aż tak bije?
Tak.
On jest tak wytrzymały, przecież on nie chuje.
On już ma item. To mu wystarczy.
Weź pokaż ten czołg.
No tu jest na środku.
No, przecież jest.
A, to to!
<laughs>
<laughs>
To jest ten World of Tanks?
Ty, nie oddawajmy im sola.
Mamy World of Tanks w domu.
Cholera, mają sola chyba.
Nie, powiedziałem już ostatniego słowa.
Ale ona piórkami bierze 900 obrażeń.
Kurwa. A ja biorę ją. Żartowałem. Jednak nie.
Ale żartowy.
Ja już nie biję.
Co ty jumpscare'a dostałeś?
Bada bing, bada boom.
Żyję. Heal!
Szybko. Dawaj.
Plemienna!
Plemienna zbroja. Nie, już chyba starczy ci życia.
Zaraz będę Gandhi.
<laughs> Leczę się!
Znowu się leczy, kurwa.
<laughs> Smajtuj go!
Co jest z tym Warwickiem?
Kurde, Mateuszek mnie porobił.
Mateuszek?
No. No.
Dobra, kończę się i bada bing, bada boom.
Ten typ.
Kurde, gdzie ten ogr biegnie? Nie, ten Pathfinding Figure to jest tak rozjebany.
<laughs> Tańczę.
No i co ty robisz? No, super taniec.
Ja pierdolę, skończyłeś.
<laughs>
Już nie chcę grać tego meczu.
Nie wiem, co ty gadasz.
No musi się jeszcze wystakować trochę.
<laughs> Troszkę.
O kurczę.
Dobra. Assassin!
No co?
Kurczę, bele. Rany Juny.
No właśnie, trochę tak. O kurczę.
Ty, a że oni cię mogą tak o?
No właśnie chyba nie mogą tak o, wiesz.
No nie mogą.
Patrząc na to, że oni potrzebują cztery osoby, żeby cokolwiek mu zrobić.
Biegnę na tego Drake'a.
Dobra, jadę sobie.
I oni to przez pół minuty robią jeszcze.
No.
Nie atakuj go. Dobrze. Uciekać, że... Dobrze, dobrze. No i ma Eldera, kurde.
Co? Oni żyją? Ja myślę, że ty ich pozabijałeś. No to kaplica, koniec gry.
Wczoraj pozabiłem każdego.
Nie spojrzałem w ogóle, kto żyje, a kto nie. Byłem pewny, że to nie będzie koniec, wiecie?
Nie, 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 ja wstaję i miniony.
No właśnie nie wiem, czy zdążysz.
Miniony psują.
Nie no dobra.
Nie mam TPK, ale... Wstajemy teraz, tylko nie wbijajcie się.
To biegnie jeszcze.
Jeszcze nie. Dobra, teraz możecie.
Marzenia.
O, jest to duży!
Ja nie wiem, co jest.
Stary przyszedł, nie?
Bawi się staromista.
<laughs> Sajek, sajek, saje.
O kurczę, o kurczę, o kurczę.
Dobra, raz.
Pomocy.
Ten jest kiedy leży.
Ja tutaj nie wstanę prędko.
Pokrzam.
Może kogoś znaleźć? Nie ma.
To powiem tak.
Mamy.
Dzięki Heartsteelowi większy nie będę. Teraz tylko musiałbym używać Goldlinkera. Co chwilę wykupywać sobie eliksir żelaza.
A wy to pchajcie, ja wezmę tego barona <laughs> z trzeciego, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Nie no. O, dobra, jednak tak. Wejść.
Nie, co jest? Okej.
No to już przegrana.
Jaka przegrana!
Orn jest taki OP.
No już się domyślacie pewnie, co wbiłem.
Jeszcze z dupy mam.
Jak was zabiją, to weźcie to poddajcie po prostu.
No to ta.
Z dupy bądź pomocny.
Tak? Boję się.
Jeszcze żyję?
Nie, to jest do poddania.
Nie, bo niczego nie zrobi.
Jak oni zrobią Eldera, to po prostu wbijają wam do tego, na Nexus.
No już mieli jednego Eldera.
Nie wezmą!
Ale wiesz, że Gandhi ma TPK, nie?
Ale nie, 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 pana mnie. Patrz, jak się czołgam. Patrz, patrz,
A, no dobra, no chyba, że.
Czołgam.
Nie, czołgam.
Ale żarcik.
Czołgam.
Niezła gra słów.
A warto, warto.
<laughs>
Oj, czemu to
<laughs> No o!
A nie mogę tureta bić, ale dobra, nie ma Eldera!
Gdzie? Już wiem, że co mogli Breakera dać. Eldera z tego, ja jeszcze potrzebuję.
Oni nie robią tego smoka.
Niech się zrobię, bo nie ma nikogo, nikt nie żyje.
Tak, no musieli cofać, bo on by to skończył.
No, róbcie tego Eldera.
Okej. Gandhi wygrywa grę. Co jest? Dobra, tak na Clashu Gandhi będzie git, nie?
Ale to się woła.
Co jest?
Z Welderem, jedziesz! Mamy mało czasu.
Prawie, prawie.
Jakim cudem wy aż tak macie długą tą grę?
Mówię, że Aramka zagrać, nie chcieli.
No właśnie. Ja grałam Aramka. Jak wam zabiorą, to będę się śmiać, nie?
Ja nie mam smite'a, nie?
Nie,
No co jest? Jak to jest?
Aha.
O.
Gold Satoru.
Że Hwei jest aktualnie S tierze, jest totalnie OP midlanerem. I ty się dziwisz, dlaczego on zadaje dużo damage'a?
A ty grasz tą grę 6 lat i jeszcze nie wiesz, że to wszystko powinno działać tak, jak ja powiem, a nie tak, jak Riot wymyśli.
No myślę, że wątpię, że Riot chce cię słuchać, nie?
No właśnie dlatego ta gra schodzi na psy.
No mega.
A Hullbreaker był błędem, trzeba Infinity Edge'a złożyć.
Kulik, o.
Biegnę!
Ona lubi kulik. Ona lubi śnieg.
Wygramy to, wygramy to.
Średnio.
Za 10 lat.
Nie no. Weźcie, żeby na serio nie było tak, że Gandalf nie wiem.
Ja teraz wstaję i ich zabijam, wstaję i ich zabijam, lecę.
Botka mają, nie...
Oto, Patent
On się leczy za 30.
Błagam was, bo ten patch będzie trwał godzinę.
Patent trick.
Oni są głusi.
No wiem. I skończy się tak, że ktoś nie będzie mógł dograć Clasha.
Małem. I na baronie siedzą, ale nie mogę ukraść.
Myślę, że zagramy jedną i koniec, bo przegramy.
No albo
No, w sumie też tak może być.
I puszować, jak miałem barona.
Kurwa.
1500 na latach bije.
Przynajmniej mam 2000 z Heartsteela.
3000.
2007, co to wtedy było? Transformers?
Jakie legendy.
W 2007?
Nie no, żółty idzie.
Ja tam biegnę im do bazy zaraz, normalnie.
Dobra, dawaj.
Dobra, dobra.
2007 Sigma
Ja ich trzymam. Biegnijcie!
Pchamy to, pchamy, dawaj.
2000
Ilu ich tam macie? Wszystkich?
Wszystkich, no.
Nie wszystkich. A nie
Dobra, trzymam ich, trzymam ich, trzymam ich.
Marta, musimy jakoś ją...
Dawajcie, dawajcie!
Ale słuchaj, ona mnie kajtuje. Ona mnie ma na cztery autoataki. No to.
No
Dobra, chyba, że zrobię tak.
Dobra!
Nie!
Fajnie to, że ty masz
Dobra, wygraliście, wygraliście. Easy.
Nie, nie
Nie.
Warda.
Elder i End.
Ja nie powinienem iść pierwszy, wiesz.
No to dlatego
To Zaja trochę bije. Ul jakiś? No to Zaja wiesz, jak z piórami działa. Pojebane.
Nie, to jest.
Dobra, robimy to szybko, nie będzie czasu chyba.
O, to smajki to jest.
Dawaj!
Nie! 86.
Nie, ukradli.
Dobra.
No nie, to farmienie stop.
Dobra, kończymy to, dobrze!
Dobra, to był Elder za koniec.
2,5 tysiąca staku. O nie, Ksaja. Nie, czekaj. Ona nie ma botka! S!
Ale magia, dobra. Ej, nie musimy nawet zabijać, umijmy ją. Nie, spali mnie? Spali mnie.
Dobra.
Proszę, skończcie to, ja pierdzielę. Nic nie bijesz, Ganda. Nie, to nie będzie koniec. Ej, może ją zabijesz. Nie, wykreśliłem cię piło. Nie.
Nie!
Ale walczy.
<laughs> Inhibitor się zniszczył! Mam TPK!
Sprzedaj wszystkie itemy i letality złóż, ja tak speeda, żebyś wziął tego Nexusa. Pójdź tylko sprawdź, czy są, ja z Gandhim to zrobimy.
Są.
Są tam! Dobra, Gandhi, tepaj! Tepaj, Gandhi!
Przerwać im?
Gandhi, tepaj pod Nexus! Przerywajcie im recole. Ty tepasz czy nie?
Tak!
Nie?
Dobra,
Mamy to, mamy to.
Dobrze!
Macie to.
S?
Nie.
Dobra.
Macie lotnicze.
Ale strollowali tym baronem.
Szymon, jakby ja 5 razy sprzedałem i kupiłem z powrotem rzeczy. Tank
Teraz siódmego sezonu.
No.
Ty, ten Yorick jest junglerem.
No.
Gra Yorickiem
Mówiliśmy to!
Wolny jesteś, trochę wolny.
Mówiliśmy to w Champ Selekcie!
Dobra, myślisz, że...
Głuchy lub niespełna rozumu.
A on jest trochę wolny, musisz mu dać trochę czasu.
Co?
Ja flash na
Już tam jest?
Nie.
Kurwa, no nie mogę się ruszyć, no nie mogę się ruszyć, no kurwa, no nie mogę się ruszyć, no jestem zblokowany o ścianę! W ścianie, kurwa, stałem i nie mogłem się ruszyć, no to jest jakiś żart. Wzięłaś to?
Dobra, już biegnę, zaraz będę w krzaku.
Nie zwróciłem uwagi w sumie.
Nie wiem, coś czerwonego mi mignęło. Nie wiem czemu.
Tak się szybko jakby ten. Czekaj, no czekaj w tym krzaku.
Nie ma
Słyszę.
Yorick powinien zaraz się pokazać.
No. Wbijaj.
A, na mida poszedł.
Co?
Dobrze!
Ale to odjebał ten Yorick, nie wiem, czemu na mida poszedł zamiast. A Wojtki zaczną, albo nie.
Yorick niedaleko.
A nie myślisz, że wygrywamy 2 na 2?
Yorick jest na topie.
Idź na niego, idź na niego, idź na niego.
Okej.
Albo,
No kurwa, nie mogę przejść.
Nie.
Ma ulta?
Galio idzie na topa.
Bra.
Nie ma ulta, fuck!
Nie, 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 wycofaj, bo tam...
Tak, w ogóle ta Lulu go tak wyleczyła w ogóle też.
O, jeszcze... Skąd ty, Lulu?
Nie, to jakieś dobre.
Aha.
Aha, czwórka. Ale co tu Lulu robi?
No i Lulu poszła od linii. No od linii poszła, nie wiadomo było.
Aha, jeszcze lepiej.
No bo...
Kurde.
No, no.
No. Lub?
Nie tak. A, Yorick jest na redzie.
Ty, on nie jest sam teraz?
Na redzie jest.
Łapiemy go, on jest sam chyba.
Może być bot.
Ja nie mam warda, ja tam nie chcę podchodzić.
Dobra, Drake masz.
No tam.
Gdy jesteś głodny i słyszysz takie coś w tramwaju,
Weg.
Właśnie.
Lulu
po
Galio tepa.
coś.
prostu wysiadasz. Nie wysiadaj. Zjedz Snickersa. Miękki nougat, orzeszki ciągnące się karmel, pyszna mleczna czekolada.
A, na mnie tepa.
Tak.
Głodny nie jesteś sobą.
To kurwa.
Snickers, weź na drogę.
Nie mogę
Weźmiesz?
Te tanki.
smajtować, jak jestem w nim!
Smajtuj!
No nie mogę smajtować, jak byłem w nim!
No to chuj.
Rozjebane. Rozjebane to jest.
Boże, z tej pułapki się wychodzi 10 lat, kurwa, no nie mogę. Ona by szybciej zniknie.
Z brzucha tej żaby się wychodzi 10 lat.
<laughs> No generalnie bym
No jasne,
Nie mogłeś, nie...
powiedział, że
z twojej perspektywy
No, nie mogłeś się
popełniłem błąd, ale nie, nie powiem.
wyjebane, nie?
zdecydować. Nie mogłeś się zadecydować, stary. Dosłownie wybierałeś czempiona 20 minut.
15 sekund, jak on piknął w jego! Ty pierdolisz!
No on
Nie.
15
mówił, że nie chce Viego.
Nie.
sekund do wyboru czempiona, jak on piknął w
Nie, dwie!
Zastanawiał się nad
Nie.
jego.
Sylasa, ale nie
Dwie?
Dwie były!
powiedział, że na pewno Viego.
Dwie. Dwie były sekundy. Co ty gadasz? Dlatego imo wybieraj pierwszy, sam sobie.
7.
Jak mówiłem, tak. A nie, że ktoś tam ci tam...
O kurde.
Jest jak działa gra.
Stary.
No, mam ulta Swaina, więc całkiem mocny.
No ale... No,
A pierdolę, to nie sięgnęło. O kurwa. No!
no właśnie.
Dobra, szmaty!
No ale po co ty się
Aha.
XD.
No właśnie tym Drake'iem. Trzeba było robić to i się bić pod Dragon Pitem.
Dobra, sprawdzam limity postaci tam.
<laughs>
Wiedzieć, ile zadaję. Dobra, Drake nie... Twój stary. O kurwa.
O kurde.
<laughs> No, nikt nic nie widział.
Boże, ale... Co wy im robicie?
Ale wykrował tą Lulu tego fighta, ja nie mogę. MVP.
O nie no!
Co, koniec gry?
Chyba.
No barona można robić. Tak szczerze.
O, podali!
Albo czy mi to po prostu... A nie, poddali się.
No podali.
Okay.
Za 10 minut gramy, wygrywamy kolejnego.
Chyba nierealne.
Teabagging!
<laughs>
Mogę Sylasa brać.